Dzień dobry, kochani, w kolejnym vlogu. My od 2 dni jesteśmy w Warszawie. Najpierw byliśmy u naszego kolegi kamerzysty, z którym się już zakolegowaliśmy i o którym już Wam wspominaliśmy. Bardzo po naszej edycji. Bardzo dziękujemy, Iruś, za kolejną gościnę. Naprawdę ja się czuję u Ciebie jak w domu. Kasiula też dziękujemy bardzo za miłe zaopiekowanie się nami. No i słuchajcie, od wczoraj jesteśmy już z naszą ekipą ślubną w Warszawie. Zbieramy się właśnie i ruszamy na miasto. Dzisiaj troszeczkę pogoda nam pokrzyżowała plany, bo wczoraj było przepiękne słońce, było super. Natomiast dzisiaj padał deszcz od rana, teraz się wypogodziło, idziemy na zakupy, a potem będziemy zwiedzać troszeczkę rynek, idziemy też zjeść nad Wisłę i tak dalej, i tak dalej. Sprawdźmy, co robi reszta. Wojtuś, gotowy?
No dzień dobry, dzień. Gotowy już, jeszcze tylko ostatnie szlify
I ruszamy.
i ruszamy.
A reszta? Mamy ich tu. Co oni tu robią? Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Co my tu mamy? Ryszard! Ryszard, zobacz.
Rysiu, dawaj, dawaj, dawaj.
Hopa! Martyna ma przepięknego psa.
Dawaj to. Dawaj to.
Ryszarda. Wczoraj szalał z nami tu na ogrodzie.
Ryszard jest tylko z pozoru niewinny, bo to jest dobry gagatek, prawda, Rysiu?
Tak. No co chcesz powiedzieć? Ojeju, jeju, tak, ja jestem bardzo grzeczny. Ale lubię się zabawić, nie?
Jak poczuje wolność, to go nic innego nie obchodzi, tylko...
Tak, Wojtuś kiedyś z naszym Jackiem z pierwszej edycji latał wokół jeziora i tak z Adrianem i szukali pieska, bo im uciekł.
I z Adrianem jeszcze.
Dzwonili do nas i mówili, że psa chyba już nie znajdą, naprawdę. Obawiałam się, że to jest koniec pieska, ale udało się. Znaleźli go gdzieś w lesie, daleko, daleko. Szalony pies. My już po naszym pierwszym punkcie dzisiaj odwiedzin w Warszawie właśnie zmierzamy do reszty ekipy. Idziemy coś zjeść. Jak wszyscy, to wszyscy. Czas na foteczki.
Ja mam swoją wersję.
No ma jeszcze chipsy.
Pszeniczne też słabo. Weizen książęcy jest dużo lepszy.
Fajnie czasami tak zmienić miasto na chwilę. Wyrwać się i zmienić klimat, ludzi, otoczenie.
Powiem wam, że już niejednokrotnie, jak właśnie przypomnę, tutaj raz nagrywaliśmy z Wrocławia i mówiłem też, że właśnie Wrocław jest takim drugim moim miastem, gdzie bym chciał mieszkać, ale Warszawka też ma swój klimat i też właśnie ją lubię.
Już mówiłeś to ostatnio, jak chyba tu byliśmy, że a właśnie już było to na vlogu jednym.
No, że ja lubię duże miasta, więc cieszę się, że tutaj jesteśmy i cieszę się, że...
Mniejsze.
I cieszę się.
Nigdy się to nie wydarzy.
No. Albo ty pojedziesz do mniejszego, ja do większego.
Tak, w sporcie rozstaniemy się.
Dobra.
Mariusz!
Dobrze, Mariusz?
Piękna pogoda nam się trafiła. Każdy zadowolony.
O, to jest też dobry burger.
No ale tamten czarny w ogóle w drugą stronę obrócił sytuację.
Tak, tutaj kładziemy, no. Żeby komary nie latały.
Ale wiecie, że to nawet ładnie pachnie też?
Palona kawa.
No bo to jest czekoladowa kawa.
No.
A to z tej serii, co kiedyś dawałaś mi spróbować, tak, tylko to była wanilia.
Zaczynasz?
Zaczyna wojnę.
Idziemy! Ja wolę je przeoszczędzić. Za mało ich ma. No trochę kawałek.
Chcesz piersi? Rozepnij mi koszulkę. Wystaw mi go.
Pora karmienia.
Pora karmienia. Już beknij se teraz.
Do jenia.
Później żygnij.
Odbiło się.
Wiadomo.
No to za szaleństwo!
Sesja zdjęciowa, słuchaj, na tańce, rozumiesz?
Nie, to zapasy. Nowy rok.
Nie ma produkcji, ale ma wyjebane
Skaczmy! Skaczmy wysoko!
Wykonawcy jak Hajkonza.
Nie, to się dobrze, że się też skończyło.
Wszystkich widać?
Bo dzisiaj był zgon.
Wystawiaj, wystawiaj. A nie ma cukru do tego?
Tu masz.
Tu masz.
Nie, co prawda wypełniony, wypiłam 4 piwa.
Ty, to dobrze, ja też byłem najebany.
Serio?
To jest, jeśli to jest przeznaczenie, to i tak się nam uda, co nie?
Zdjęcia, zdjęcia, proszę, wszyscy zainteresowani, mocno zainteresowani.
Ja w tej tak tym zdjęciu. Źle się uśmiechnęłam.
Ja nie wiem.
A źle się uśmiechnęłaś, okej.
Tak.
<laughs> Oczywiście zdjęcia.
Sotyjki.
Sweet focie tam z tyłu.
Ja coś ty masz do powiedzenia, bo ty zawsze masz dużo do powiedzenia i takich wesołych rzeczy.
Nie, dzisiaj już nie mam nic do powiedzenia.
Dzisiaj nie masz.
Dzisiaj gwóźdź do stołu, słońce grzeje.
Dzisiaj taka cisza wśród nas. Zwiedzamy w milczeniu.
Wczoraj po prostu było za dużo witamin.
Tak, za dużo. Za fajny grill był wczoraj, dzisiaj wszyscy zmęczeni. No ale pożegnaliśmy już Izę z Kamilem, teraz kolejni Jacuś i Iga.
I Jacka będziemy żegnać.
Będziemy się z Jackiem żegnać.
Wykluczamy najsłabsze ogniwa.
Po kolei. Ha, mamy cię.
Chciałem się ukryć.
Nie dało się. Kochani, tak właśnie jesteśmy w miejscu dokładnie, gdzie rok temu nagrywaliśmy dokładnie z tego samego miejsca vloga. Właśnie sobie o tym przypomniałam, że byliśmy u mojego kuzyna. I tak naprawdę, to słuchajcie, nam parę dni temu, w zeszłym tygodniu chyba, prawda Wojtek? Minął rok naszego kanału.
Tak.
I stwierdziliśmy, że z tego tytułu wybierzemy dwa komentarze pod naszym filmem.
Mężczyznę oraz kobietę.
Tak, i wyślemy do nich fajny prezent. Niespodzianka. Nie powiemy, co to będzie.
Tak.
Dwa. Więc śmiało komentujcie nasz filmik, subskrybujcie kanał. Dziękujemy Wam bardzo za ten w ogóle cały rok, bo nie spodziewaliśmy się chyba takiego fajnego i pozytywnego odzewu, prawda?
Nie.
<laughs> Wojtek jest wczorajszy i ma tyle do powiedzenia.
A w komentarzu napiszcie, za co lubicie ten program.
O, proszę, jak ambitnie tutaj Jacuś nam.
No, popłynął.
No.
<laughs>
Tak, bardzo fajnie, fajnie nam go się prowadzi. Są momenty czasami, że jesteśmy, nie wiem, zmęczeni albo nie mamy możliwości, więc nie nagrywamy, ale ogólnie staramy się Wam na bieżąco nagrywać i pokazywać, co się u nas dzieje.
Tak. Tak.
Tak? Nawet Wojtuś się przekonałeś chyba, co? Do tego kanału. Już tak nie marudzisz jak na samym początku.
Tak.
Nie, no bo tu dzisiaj ambitnej tutaj wypowiedzi wam nie da, nie złoży zdania, więc po prostu skończymy na tym, że dziękujemy bardzo wam naprawdę, że jesteście z nami, za wszystkie komentarze, że za wszystkie polubienia i subskrypcje, bo to dla nas ogromnie dużo znaczy. I zostawiajcie komentarz i pamiętajcie, że wybieramy dwie osoby, które dostaną od nas prezent.
Tak. Cześć.
No Wojtek.
Żegnamy się.
Pa.
Pa, Wojt, pa, tato.
Poznań was teraz przywita.
Na razie. Bardzo dobrze, czekamy.
Przyjeżdżajcie. Bo łatwiej będzie mi ten.
Dzień dobry, kochani. Wróciliśmy z Warszawy i niestety dopadła mnie choroba. Podejrzewam, że to jest klimatyzacja z samochodu, bo w sumie całą niedzielę chodziliśmy, było bardzo, bardzo gorąco w Warszawie i na powrocie włączyliśmy na maksa klimatyzację. No i niestety dopadło mnie. Mam zawalone zatoki, zresztą słychać po moim głosie.
Albo COVID. Zatokowy.
Nie, nie, to na pewno nie COVID, bo tylko w sumie mam ból zatok i leczę się takimi dosyć naturalnymi specyfikami jak amol, aspiryna, czosnek, herbatka z czarnego bzu mojej mamy, sok z czarnego bzu, taki irygator do nosa, oczywiście tym sobie płuczę nos i te wszystkie. I mój sztyft, którego kocham, bardzo często go używam i naprawdę powiem Wam, że on mi często pomaga w takich właśnie przeziębieniach, jeżeli mam. Powiedziałam często, ja często nie choruję, ale... No i powiem Wam, że odkąd tak leżę, to już jest drugi dzień, już powoli wariuję i mój mąż ma mnie dosyć, bo jestem bardzo marudna, jak jestem chora i to może też potwierdzić moja mama.
Mogę ja potwierdzić? Podpisuję się pod tym dwoma rękami. Mojnek! Mojnek! Co? Nic, źle mi.
No i tak mam po prostu. No i cóż, któż z nas tak nie ma? A wy faceci jesteście hipochondrykami. Oni mają 37,5 i mają 42 już prawie, już żegnają się ze światem, już każą dzwonić do tego.
Przepraszam, wiesz, że ja tak nie mam.
Ty masz...
Ja idę spać i po prostu się nie odzywam cały dzień.
Tak, tak, tak. Jest też marudny. A, nieważne, nieważne. Mój mąż się bardzo dobrze mną opiekuje. Z samego rana naprawdę tutaj herbatki, nie herbatki, leki, śniadanka, potem idzie do pracy, jak wraca, to też przejmuje opiekę, więc jest cudowny, kocham go, cieszę się, że mam takiego wspaniałego męża.
Ale chciałabym jutro już wstać i iść do pracy, naprawdę, bo już 2 dni zaległości w biurze, już wiem, że będzie tam dużo faktur i innych rzeczy. Więc może cudowne uzdrowienie na jutro? Może, kto wie. No, nie dość, że tyle siedział w pracy, to jeszcze będzie pracę przynosić do domu. Proszę, on siedzi, siedzi i cały czas.
Asiu!
No tak, i tak na zmianę. Telefon, komputer, telefon, komputer. Nic nie poradzę. A propos Warszawy, powiem Wam, że był bardzo, bardzo fajny weekend. Ze wszystkimi się fajnie, że się spotkaliśmy. Mamy fajną ekipę. Stworzyliśmy sobie ekipę ludzi, którzy w sumie się <clears throat> rozumieją, <clears throat> wspierają w każdej sytuacji i fajnie nam razem.
Czy to chrząkanie było takim tym przerywnikiem?
Brakowało tylko... Nie no, przecież ledwo mówię. Brakowało Asi Lazar, ale Asia Lazar miała być, ale niestety pojechała nad morze, bo jej się trafił wyjazd z chłopakiem, więc... No i co? No i fajny, fajny weekend. Cieszymy się, że nam pogoda dopisała, bo tak straszyli, że pogoda ma być kiepska, a tutaj proszę, hops, niespodzianka. Pogoda była naprawdę bardzo ładna przez 3 dni i bardzo się cieszymy z tego wyjazdu i już szykuje się kolejny, niedługo już w sumie, więc też fajnie.
I nie ma jej.
Jesteś głupi. Chcesz powiedzieć, że masz mnie dosyć po mojej chorobie?
Ale tego nie będziesz wrzucała, co nie?
Wrócę. Tak, niech wszyscy zobaczą, co ty ze mnie robisz.
Nie.
Kochani moi, pokażę wam teraz naszą wieczorną rutynę.
Ja się uspokoję.
Ja tak naprawdę chcielibyśmy się z wami pożegnać w tym odcinku. Przypomnieć wam, że zostawiajcie komentarze pod filmikiem, bo wybierzemy 2 osoby.
A, bo to ten filmik.
Tak, kochanie, to jest filmik, który obwieszcza to, że nasz kanał ma roczek.
Tak, już rok z nami wytrzymaliście. Jak się z tym czujecie? O, może to jest pytanie. A co tam Jacek wymyślił za pytanie? Było coś. Za co lubicie nasz kanał? Coś takiego było.
Tak, coś takiego.
No, a to powiedzcie w drugą stronę. Jak to było z nami wytrzymać? Opiszcie to. Opiszcie swoje przemyślenia, jak wytrzymaliście przez rok z nami na kanale.
Tak, bardzo fajny pomysł, ale cię naszło teraz.
Prawda?
Mhm.
Aż se zażyję jeszcze raz.
Nie no, Wojtek, co ty?
Matko.
Ale mam lepszy humor i lepiej sypiam po tym, więc...
Jak dziecko, jak dziecko. Ja, kochani, czuję się dzisiaj już znacznie lepiej, a jutro jest piąteczek, idę do pracy, bo bez pracy nie ma kołaczy.
Dzięki Bogu wyjdzie z domu.
Wiem, że byłam marudna, natomiast trudno. Ty też jesteś, no...
Wojtek! Wojtek! Przytul mnie, Wojtek!
Też sobie to zażyję. Kochani, a propos jeszcze, mamy kod rabatowy od Kanaste. Kanaste napisało do nas, bo bardzo wielu chętnych było po ostatnim filmiku. Mamy kod 20% na hasło Agnieszka i dodam w opisie, więc jak ktoś jeszcze nie skorzystał z promocyjnej ceny, to zachęcamy, bo my używamy. Wojtka to uspokoje, jak widać, mnie też szybciej regeneruje, więc...
Tak, ja sobie ze stresem sobie radzę i lepiej sypiam. To jest fakt.
No, ja też, naprawdę. Więc polecamy, kochani. Żegnamy się z Wami w tym odcinku, w tym vlogu i do zobaczenia w kolejnym. Pa!
Trzymajcie się, pa!